Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca w horoskopie na wrzesień 2023 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na tym kanale, to witam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco i abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi kochani, że horoskopy, które dla Was tutaj przedstawiam, są horoskopami ogólnymi i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Zaczynamy, moi drodzy. W tym miesiącu sprawdzimy sobie takie sfery życia jak finanse, praca, uczucia oraz zdrowie. Także oglądaj, drogi koziorożcu, ten horoskop do samego końca, aby nie przegapić żadnego szczegółu. Patrzymy. Koziorożec i wrzesień 2023 roku. Koziorożec. Zobaczmy, kochani, cóż tutaj dla Was szykuje los. Finanse. Zaraz zobaczymy, cóż tutaj się nam pokaże. Finanse dla koziorożców. Moje drogie koziorożce, powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o sferę finansową, sytuacja wygląda następująco. Mam pokazane, że niestety będziecie musieli dłużej poczekać na jakieś pieniądze. Na pieniądze, na które prawdopodobnie wyczekujecie już tutaj dłuższy okres czasu. Tarot wskazuje mi to, że jeżeli liczysz na załatwienie jakichś spraw administracyjno-sądowniczo-urzędowych związanych z finansami, to niestety te sprawy mogą być tutaj odciągane w czasie. Także nie licz na to, mój drogi koziorożcu, że wszystko łatwo, pięknie i sprawnie sobie pozałatwiasz, ponieważ prawdopodobnie tak nie będzie. Sytuacja finansowa pokazuje się dla Was dość stabilnie i bezpiecznie. Nie będzie tutaj jakichś większych zmian finansowych. Tak jak było w tych finansach do tej pory, tak prawdopodobnie również we wrześniu będą one wyglądały. Nie ma tutaj jakichś strat, ale także nie ma tutaj jakichś wielkich szałów finansowych, które mogłyby Was uskrzydlić i spowodować, że nagle z dnia na dzień i z chwili na chwilę staniecie się bogaci. Zobaczmy teraz pracę. Jak tutaj będzie wyglądała praca u koziorożców? Moje drogie koziorożce, praca wygląda dobrze. Ja mam tutaj pokazane, że jest przed Wami wiele nowych możliwości, jakieś nowe ścieżki, nowe furtki zawodowe stoją przed Wami otworem. Uda Wam się tutaj zakończyć pewne schematy związane z pracą, które od dłuższego czasu Was męczyły i dręczyły i z tego powodu będziecie bardzo, ale to bardzo zadowolone i bardzo szczęśliwe. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, karty Tarota wskazują, że jak najbardziej, drogi koziorożcu, jesteś osobą pracowitą i masz tutaj szansę na znalezienie nowej pracy. Nowej pracy, która będzie dla ciebie bardzo satysfakcjonująca. Nowej pracy, w której będziesz miał szansę na to, aby rozwijać swoje umiejętności i wspinać się po szczeblach kariery zawodowej. Mam tutaj taką informację, że znajdziesz pracę, gdzie kobieta będzie na wysokim stanowisku, kobieta będzie szefową, ewentualnie jakaś bliska tobie osoba, będzie to prawdopodobnie właśnie kobieta, pomoże tobie, mój drogi koziorożcu, w znalezieniu tej nowej pracy, za co będziesz jej tutaj bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Jeżeli chodzi o osoby pracujące, nadal będziecie pracować i mam pokazane, że w tym miesiącu postawicie tutaj na swoim. Uda wam się dopiąć ostatnie guziczki, jeżeli chodzi o załatwianie spraw związanych z pracą. Jeżeli chcesz coś definitywnie zakończyć, może jakiś projekt, może jakiś etap w swoim życiu zawodowym, karty Tarota wskazują, że to zrobisz. Będziesz tutaj wiódł prym i będziesz tutaj ewidentnie miał szansę, drogi koziorożcu, na to, aby wykazać się w tej sferze zawodowej. Jeżeli liczysz na jakiś awans, to również myślę, że będzie tutaj szansa na to, aby taki awans otrzymać. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Będziesz się tutaj rozwijać w sferze zawodowej. Miłość. A w tej miłości takie troszeczkę rozczarowanie jest pokazane, bo karty wskazują na to, że wy bardzo mocno czegoś wyczekujecie, a to niestety do was jeszcze nie przychodzi. Jeżeli jesteś singlem, singielką spod znaku koziorożca, karty Tarota mówią mi tutaj o tym, że bardzo liczysz na to, że jakaś nowa osoba pojawi się w tym miesiącu w twoim życiu. Bardzo chciałbyś, bardzo pragniesz tej miłości, ale niestety nie robisz nic w kierunku tego, aby tę miłość do swojego życia przyciągnąć. Czyli przyjmujesz taką totalnie bierną postawę, pasywną postawę, w której ty nic nie robisz i czekasz, aż samo przyjdzie, aż ten mężczyzna czy ta kobieta sama zapuka do twoich drzwi. Niestety karty wskazują, że tak wyglądać to nie będzie. Jeżeli chcesz, aby coś więcej zadziało się w twoim życiu emocjonalnym, musisz, mój drogi, musisz, moja droga, wyjść z inicjatywą i sam sama coś od siebie tutaj więcej dać. W innym przypadku mam pokazane, że ta nowa miłość niestety jeszcze do ciebie w tym miesiącu nie przyjdzie. Natomiast jeżeli chodzi o osoby w związkach, to mam tutaj pokazane to, że wasz partner w tym miesiącu nie będzie w stanie spełnić waszych wszystkich oczekiwań, wszystkich wymagań, które macie w stosunku do jego osoby. Również mam tutaj pokazane to, że jeżeli planujesz wraz ze swoim partnerem jakąś podróż czy wycieczkę we wrześniu, to może ona zostać odsunięta w czasie. To też nie jest na pewno tutaj dobrą informacją. Kolejna informacja dla osób w związkach jest taka, że troszeczkę nudy może zawiać w waszym życiu, w waszym partnerstwie, ale również może tutaj być pewien problem związany ze zdrowiem twojego partnera. Twój partner może mieć jakieś mniejsze bądź większe problemy związane ze zdrowiem i bardzo mocno się ciebie to przejmie, całą siebie tutaj oddasz, aby spróbować to naprawić, aby mu jak najbardziej pomóc, ale mam pokazane, że na pewne rzeczy wpływu nie będziesz miała. Czyli sytuacja wygląda tak, że nie będzie tutaj jakichś szalonych podbojów miłosnych spowodowanych tym, że wasz partner z powodu złego samopoczucia zdrowotnego nie będzie w stanie dać wam tego, czego wy będziecie od niego w tym miesiącu oczekiwały. No, rozstań tutaj żadnych nie widzę, ale widzę to, że nie będziecie w pełni usatysfakcjonowane swoim partnerstwem, swoim partnerem i waszym życiem emocjonalnym. Zdrowie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zdrowie, sytuacja przedstawia się następująco. Musicie uważać na to, aby w zdrowiu nie zostać na coś naciągniętym albo oszukanym. Ja mam tutaj pokazane jakieś prywatne leczenie, podczas którego osoba prowadząca będzie chciała po prostu najzwyczajniej w świecie, kolokwialnie mówiąc, ciągnąć od was kasę. Nie wiem, na przykład was przebada i powie, że musicie chodzić do jego znajomego czy do jego brata na jakieś rehabilitację, czy coś w tym stylu. Coś takiego jest tutaj pokazane, także jeżeli będziecie leczyły się, moi drodzy, prywatnie, no to w tym miesiącu naprawdę uważajcie na to, gdyż ktoś, pomimo tego, że jest lekarzem, może chcieć was odszukać bądź naciągnąć na pieniądze.
Jeżeli chodzi o zdrowie, karty Tarota wskazują mi tutaj również to, że jesteście uwikłani w jakieś złe schematy, które niekorzystnie wpływają na waszą sferę finansową. Być może musisz wydawać dużą ilość pieniędzy na rehabilitację, na lekarza bądź na leki i jesteś do tego uwiązana, jesteś do tego uwiązany, no i na to niestety większego wpływu mieć, mój drogi, moja droga, nie będziesz. Jeżeli chodzi o takie jednostki chorobowe, na pewno musisz zwrócić uwagę na stany zapalne w swoim organizmie, gdyż karty Tarota bardzo mocno mi to tutaj pokazują. Stany zapalne szczególnie w stawach kolanowych. Coś takiego jest tutaj pokazane. Również widzę to, że będziesz wydawać pieniądze na suplementację diety, wzbogacenie swojego organizmu w jakieś makro i mikroelementy i myślę, że jest to dość dobre. Uważaj na przemianę materii, uważaj na to, abyś we wrześniu, drogi koziorożcu, nie przytył, ponieważ ja mam pokazane, że ty możesz być uzależniony od jakichś produktów, które negatywnie wpływają na twoją przemianę materii i możesz tutaj niestety przytyć i będziesz z tego rozczarowany, to chyba naturalne, dlatego zwróć na to swoją uwagę, aby tego uniknąć. Dobrze, moi mili, ślicznie wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to proszę, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że obejrzeliście ten film do samego końca. Ja tymczasem ślicznie wam dziękuję za to, że jesteście i pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do usłyszenia.